Krzysztof Gasparski, PROCAM Polska w komunikacie sadowniczym, tym drzewiastym 31 maja 2023 roku. Szkodnikowo na początek, z tego względu, że one potrafią dokuczać. I teraz może zacznę od takiej rzeczy, która potrafi zaskoczyć. Odwykliśmy od owocnic. Można powiedzieć cały czas, kiedy owocówka, kiedy owocówka, mszyce atakują i tak dalej, zwójki i tak dalej. Czasem kwieciak, natomiast owocnice to się robiło zawsze przy okazji. Jakieś totalne rozwiązania przed kwitnieniem. Bardzo często po kwitnieniu też jakiś środek o szerokim spektrum działania. I ja osobiście zawsze do tego zachęcałem, bo wtedy się lubi pokazać dosyć dużo różnych szkodników. Natomiast idziemy w myśl ochrony środowiska, preparatów selektywnych i można powiedzieć, że działania tego typu właśnie, jak zastosowaniu po kwitnieniu długo działających produktów na mszyce i długo działających produktów na zwójki, może nas też wprawić w kłopot, bo z jednej strony jesteśmy bardzo dobrze zabezpieczeni niemal przed wszystkim, a z drugiej strony nagle się okazuje, że owocnica nie zaatakowała przed kwitnieniem, tylko w czasie i po. Nie wyłapaliśmy tego i produktami tymi długo działającymi selektywnymi jej nie zrobiliśmy nic. Mszyca pluskwiaki, owocówki to jednak motyle ćmy, a owocnica jednak całkiem coś innego. Można powiedzieć, że na białych tablicach lepowych większość nawet by jej nie rozpoznała, bo jest to dosyć rzadki szkodnik. Tam się najczęściej zwykłe jakieś tam czarne muchy, tak to nazwijmy, łapią, a owocnica taka czerwonawa no jest pomijana przez nas, że coś przypadkowo się tam przyplątało. W tym roku jednak owocnicę w niektórych rejonach, pierwszy raz się z tym spotkałem w Małopolsce, że potrafiła się na jedną z pułapek nałapać w bardzo dużych ilościach. No ale wczoraj w okolicach Warki też okazuje się, że potrafiła dokuczyć i zdjęcia pokazują, jak szkodliwa może być. Z tego względu, że ona może nie z kwiatka na kwiatek, ale z zawiązku na zawiązek potrafi przechodzić. Ugryzie jednego, pogryzie sobie, później wraca do drugiego zawiązku, na drugi zawiązek, na trzeci i można powiedzieć, że cały owocostan, który tam jest w pobliżu, potrafi nam jedna i ta sama sztuka zniszczyć. Więc szkodliwość jest naprawdę bardzo duża i w takich sadach na pewno trzeba będzie mieć na uwadze to, że bez tablicy białej, tablicy lepowej nie możemy do ochrony w przyszłym roku podchodzić.
Bo to, że wykonać musimy zabieg, to jest pewne. I w miarę totalny przed i w miarę totalny po kwitnieniu. Natomiast, żeby mieć na to dowód, że rozsądnie działacie, potrzebne Wam są tam tablice białe, lepowe, po to, żeby zobaczyć, kiedy ona faktycznie lata i kiedy możemy się z nią rozprawić. To tak ad ciekawości. I przestrodze może czasem, bo mówimy o dobrze chronionych sadach. Kolejną rzeczą, jeżeli chodzi o szkodniki, przędziorki i pordzewiacze. One się pokazały, one są. Ja już wspominałem wczesną wiosną, że byłem zaskoczony, że ledwo liścia było widać, a już były przędziorki i pordzewiacze. Nie wiem, czy to był pierwszy, drugi komunikat. Jakoś na początku. No i co? No i jak wtedy były, no to znaczy, że teraz jest ich już dużo. Natomiast przeglądam liście z różnych sadów. W jednych sadach nie ma nic, w innych sadach jest dużo. To też jest uzależnione od tego, kto wykonał jaki zabieg. Więc należałoby to lustrować indywidualnie, ale tam, gdzie te zabiegi nie były dedykowane, to jak widzicie znowu na załączonym za mną obrazku czy filmie jest tego bardzo dużo i stanowi to kłopot. O ile przędziorka łatwo widać, znaczy łatwo widać, można, że tak powiem, przy w miarę przyzwoicie dobrym wzroku albo przy potraktowaniu własnych okularów jako swego rodzaju lupa dobrze dostrzec, natomiast widzimy te większe osobniki, tych mniejszych najczęściej nie. To w przypadku pordzewiaczy, no to trzeba mieć wadę wzroku w drugą stronę, żeby móc zauważyć właśnie pordzewiacze. Niektórzy potrafią. Kiedyś nie wierzyłem, że można gołym okiem widzieć pordzewiacza, a jeden z zaprzyjaźnionych sadowników mi to <laughs> udowodnił w bardzo prosty sposób i można powiedzieć, że takie rzeczy też się zdarzają. Więc one są, lustracje koniecznie, pracownicy PROCAM albo przy okazji wezmą od Was trochę pędów do sprawdzenia. Niektórzy wożą przy sobie mikroskopy czy lupy. Możecie pokazać, poprosić, sprawdzić razem i dobrać odpowiednio preparat. Jak nie wiecie jak, to służę też pomocą. Kolejną rzeczą owocówka. Wspomniałem owocówkę, że to jednak ćma czy motyl nocny, ale niekoniecznie. Jak zimna noc, to on wcale w nocy niechętnie lata, a w dzień jak najbardziej na tygody potrafi wyjść, więc jak rozwieszam pułapki, to można zauważyć, że wieszam ją rano, a wieczorem, albo inaczej, a po południu dużo się nałapało, czyli igraszki nie tylko mu w nocy, a w dzień jak najbardziej szuka też swojej partnerki. Łapią się generalnie bardzo chętnie, bardzo ładnie, po kilkadziesiąt sztuk. Ale znowu powiem, sad do sadu niepodobny, kwatera do kwatery niepodobna. Powinniście w swoich chociaż wybranych, tam gdzie macie największy problem ze zwójkami czy owocówkami, te pułapki wieszać, żeby wiedzieć, jak to jest u Was. Bo w momencie, kiedy przyjmiemy, że próg szkodliwości to jest 20 sztuk odłowionych motyli w przeciągu tam powiedzmy jednego czy dwóch dni, a łapać się potrafi 40 powiedzmy jednego dnia, w jedną dobę ustalmy, bo może to być i noc, i dzień, no to próg zagrożenia jest bardzo mocny. I teraz kiedy wykonać zabieg? W tej chwili już nie walczymy z motylami, tylko walczymy jednak z gąsienicami, produktami długodziałającymi, Voliam, Coragen, Affirm, Delegate. Więc jeżeli sięgamy po tego typu rozwiązania, to musimy wiedzieć, że jeżeli pułapka wisiała od tygodnia, a wczoraj, przedwczoraj zaczęły się łapać, to wiemy, że one się muszą spotkać, zatańczyć, udać nagody, złożyć jaja i poczekać, aż ta gąsienica osiągnie stadium czarnej główki w tym jaju i wtedy dopiero się zaczyna wygryzać. To mija trochę, także możemy zamknąć oczy i tydzień, nawet przy bardzo ciepłej pogodzie, odpuścić i automatycznie przedłużyć czas działania tego zastosowanego środka, pod warunkiem, że jeszcze pogoda na to pozwoli. Ale jeżeli wieszacie pułapkę dzisiaj i od razu odławiacie 20 czy 40 sztuk, to nie macie wtedy pewności, czy one latają od wczoraj, czy może już od tygodnia. I w takim wypadku nie wolno zwlekać, tylko należy ten zabieg wykonać natychmiast, bo lepiej go wykonać za wcześnie niż za późno. W przypadku zwójek możemy sobie pozwolić na to, że ona jeszcze chwilkę na tym liściu czy może pożerować. W przypadku owocówki ona momentalnie wgryza się w zawiązek, więc nie powinniśmy na to jej pozwolić. Kolejna rzecz, mszyca. Mszyca i bawełnica one są. Ci, co stosowali długo działające rozwiązania, z mszycą mają na ten moment spokojnie, tak jak wspomniałem, natomiast może z owocnicą niekoniecznie, ale dobrze jest stosować rozwiązania długoterminowe, zwłaszcza wczesną wiosną. Jeszcze raz przypomnę, ja jestem zwolennikiem tego, żeby jako pierwszy po kwitnieniu zastosować produkt o szerokim spektrum działania, na przykład któryś z acetamiprydów, natomiast następnie dopiero zastosować jako dodatkowe wsparcie produkt Afinto czy Teppeki, jeżeli mówimy o tym mszycobójcze na przykład, i one wolno rozpędzają się, zapewnią nam ciągłość na dłuższy okres.
Tak jak wspomniałem, bawełnica jest też jedną z mszyc, ale niestety ona na takie, bym powiedział, dawki mszycobójcze nie do końca jest podatna, więc powinniśmy to wspierać, na przykład dokładając siltak, kapak do mieszaniny, którą zastosujemy za dnia, żeby preparat szybko wyschnął i wtedy te działanie jest zdecydowanie lepsze. Kolejną rzeczą miodówki. Miodówka rzadko na jabłoni, częściej na gruszy, zawsze na gruszy, rzadko na jabłoni. Trudna do zwalczania, jeżeli chodzi o grusze, bardzo szybko się mnożąca, zaskakująca nas co roku. Uważam, że ktoś, kto twierdzi, że miodówkę ma opanowaną jak nikt, no to może faktycznie ma opanowaną jak nikt, bo każdy z nas ma inaczej ją opanowaną. Ona jest, jeszcze raz wspomnę, bardzo trudna, bardzo zdradliwa i można nie być w domu kilka dni, dajmy na to wyjechać sobie na weekend i wrócić zaskoczonym, jak wygląda sad. Siltak za dnia, czy kapak. Schodzimy ze stężeniami, robimy częściej zabiegi, nie boimy się słońca, natomiast nie robimy tego w mieszaninie na przykład z kaptanem, tym bardziej na noc, tym bardziej na mokrego liścia, tego unikamy. Do monitoringu przydaje się, nie wiem, wentylator na ciągniku. Po każdym oprysku wystarczy oglądnąć dobrze wentylator i zobaczyć, ile się tam tego nałapało. Możemy powiesić żółte tablice lepowe, gdzie niewielki szkodnik, jednak on się tam przylepia, lubi żółte i to nam pomaga. Ale jak już mówimy o żółtych tablicach lepowych, to te same żółte tablice lepowe przydają się do monitoringu nasionnicy trześniówki, która jak akacje kwitną, to ona zaczyna swoje loty i teraz się to pokrywa. Faktycznie jest, w niektórych miejscach się odławiało 6-8 sztuk, a jedna, dwie są powodem do niepokoju, a w innych się jeszcze nie łapie. Znowu powinniśmy te pułapki feromonowe, nie feromonowe, tylko tablice lepowe żółte mieć. Do tego wabik zapachowy jest takim gwarantem, że lepiej to nam się ściągnie i trzeba pamiętać, że im wyżej tą pułapkę powiesimy, tym większe szanse są na odłowienie właśnie nasionnicy, bo ona nalatuje na drzewo, na te czereśnie od góry, szybciej atakuje czereśnie, dopiero później się przenosi na wiśnie. Także komunikat lada moment SMS-ami będzie rozsyłany, a u Was monitoring. Po odłowieniu jednej, dwóch sztuk na tablice lepowe robimy zabiegi po powiedzmy dwóch kolejnych dniach, tak żeby trzymać. Robione znowu sięgając po acetamipryd, możemy zabezpieczać się także i przed mszycą, i przed i przed nasionnicą w jednym czasie. Przerzedzanie. Dwa słowa o przerzedzaniu. Trzeba, że tak powiem, podjąć męską decyzję, czy poprzednie zabiegi pomogły, czy nie. Kto nie zrobił, mamy ostatnie może takie 3 pewne dni, które gwarantują, że benzyloadenina powinna zadziałać dobrze. W przyszłym tygodniu będą te zawiązki najprawdopodobniej już za duże, żeby skutecznie z tym sobie poradzić. Benzyloadenina woli pochmurny dzień niż słoneczny, ale lubi przez kilka dni kolejnych wysoką temperaturę, więc to byłoby spełnione. Dawki no, jednak górne już o tej porze, bo te zawiązki są coraz większe. I kilka słów o nawożeniach. Tam, gdzie zawiązki rosną, NH, CA delta można by było już stosować, to jest azot i wapń. Natomiast do mieszanic ze środkami ochrony roślin my bardzo serdecznie zachęcamy do chelatu wapnia, który się wnosi w niewielkich ilościach, a bardzo dobrze miesza ze środkami ochrony roślin, ADOP CA i DHA. I to by było chyba na ten okres najbardziej. Nie mieszamy wapna z awalonami. Awalony traktujmy osobno, najlepiej na przemian, czyli awalon wzrost owoców 1, na przemian z ADOP, CA i DHA. No i zapomniałbym o chorobach, a jest tego troszeczkę. Natomiast znów powiem w telegraficznym skrócie teraz, z uwagi na to, że pewna fala parcha i mączniaka niby powinna być za nami. Program ochrony zawsze podpowiada, że mamy poniekąd w czym wybierać. Natomiast z takich zaskakujących nas spraw to wspomniana tydzień temu drobna plamistość liści drzew w zasadzie ziarnkowych, czyli jabłoni generalnie tutaj mówimy, i alternarioza, która pokazuje, że Red Chief, Gala, Golden, także inne odmiany potrafią gubić już liście, żółkną. Tradycyjnie to wygląda. Automatycznie w drzewach pestkowych też musimy na to zwracać uwagę, bo jak i na jednym gatunku jest, to i na drugim się też znajdzie. W maju nietypowo. Zawsze to było w czerwcu. Więc o zabiegach mówiłem w tamtym tygodniu. Parch. Widać parcha w sadach. Nie we wszystkich, ale widać. Czasem jest to pech. Czasem ktoś zrobił 2 dni przed trzydniową infekcją, a nie dzień przed trzydniową infekcją i już jednego liścia nie obronił. I wystarczy ten jeden liść, powiedzmy trzeci z kolei, i po to, żeby mieć kłopot być może do końca sezonu. Wszystko zależy od tego, jak to będziecie wypalać. Jest ciepło, stosowanie preparatów układowych Powinno to pomóc, natomiast musimy liczyć, że jeden zabieg nie wystarczy. Ja o tym też wspominałem poprzednim razem, natomiast widzicie, jak ten parch potrafi mocno już wyglądać na dużych liściach, a nie na tych pierwszych, które wcześniej okazały parcha. Mączniak bardzo silnie się rozwija, on w takie warunki pogodowe bardzo mocno się rozwija. Jak stosujecie preparaty układowe wyniszczające też parcha, z automatu ten mączniak także powinien być poczęstowany, pożegnany i utrzymany w ryzach. Rak bakteryjny w gruszach bardzo problematyczna sprawa, ale spotyka się go także pospolicie w czereśniach, w innych drzewach pestkowych także, a sporadycznie na jabłoniach także, że potrafi charakterystycznie od kwiatostanu pójść. Natomiast w odróżnieniu od zarazy ogniowej, bo często pytacie o to, to te uschnięte kwiatostany jednak szeleszczą. Dają się pokruszyć niczym później wyglądając jak herbata. W przypadku zarazy ogniowej jest to, tak jak określam to, szmatowaty liść, nieszeleszczący i po tym najbardziej można to oglądnąć. I zostało jeszcze stemphylium, które mi tak w jakiś sposób się jeszcze kojarzy, które widzę w sadach gruszowych. Kiedyś nieznana dla nas choroba, w tej chwili ta brązowa plamistość liści występuje coraz częściej. Może nie jest jeszcze jakąś poważną chorobą u nas, no ale tak jak rak bakteryjny w tym roku potrafił zaatakować nie tylko nasz kraj, ale także inne kraje Europy, to też musimy się liczyć, że skoro tam powszechne jest już stemphylium, to u nas może być też. Luna ma Experience rejestrację, Reviona także ma rejestrację na stemphylium, więc te preparaty w tych sadach mogłyby być użyte. I na dzisiaj kończąc, żegnam się do przyszłego tygodnia.